Witajcie na kanale Patryk.
Siemanko! Boy!
W dzisiejszym odcinku robimy challenge, jak wam obiecywałem, z starter packów. Jest starter pack z Biedronki, którego będę otwierał ja.
A ja będę miał starter pack stokrotkowy.
I wszystko zawiera tyle samo, sześć saszetek.
Tyle samo jest. Dwie limitki, jedna z limitowanej X X L.
O, ja mam jedną limitkę, ale jedną z X X L.
A, bo u mnie są dwie limity, jedna X X L-ka
Ale dobrze, że limity się nie liczą
i sześć saszetek z kartami.
z kartami. No to otwieramy. Ja tylko raz przetnę. Proszę. A nie, ja w sumie nawet nie muszę przecinać, bo mój album jest taki elastyczny.
Zobaczcie, jak nam mało zostało.
Tylko te dwa multipaki.
Tylko dwa multipaczki. Ale być może jeszcze coś tam się czasami dokupi.
Mamy dwie limitki.
No, reszty chyba nie trzeba nikomu prezentować, bo
A ja zaprezentuję.
album jak album, nie? Każdy go, każdy już go widział. Bo już mamy zresztą chyba czwarty, trzeci.
Takie regułki są. Przewodnik kolekcjonera.
Już tak, album jest, się różni tym, że <laughs> jeden ma czerwony tutaj napis, ten ma niebieski, Patryka też, czyli Patryka ma też niebieski.
A my mamy taki sam.
Album będziemy mogli komuś dać w prezencie.
Oj, przepraszam. Ale oszukaństwo.
Książeczka z całym oczywiście
Serio takie oszukaństwo? Nie, dobra, myślałem, że mam pięć saszetek.
zestawem kart. Taka mapka poglądowa.
No to dawaj, zobaczymy z limitką. Ja już tam mała. Kogo ty masz? Ja mam Mesuta Özila.
Ja na małych limitkach mam Robcia Lewandowskiego. Mamy? Mamy.
Tego nie mamy.
Nie mamy?
Nie mamy.
No i bardzo dobrze. Na drugiej małej mam Edka Hazarda.
A tego już nie.
Hazarda. Tego mamy, tak?
Uuu! Wayne Rooney i go nie mamy!
Uuu! Wayne Rooney też go nie mamy!
Znaczy już mamy.
<laughs> No to mamy kolejne dwie duże limity, takie same. <laughs> To nas zrobili.
W konia.
Konia, ale nie szkodzi.
Konia, w konia, w konia, w konia, w konia. I teraz mamy tak, tata ma niebieskie paczki, a mam te takie złote.
No, ja mam takie zwykłe, stokrotkowe.
A ja mam takie złote. No to ja od razu na koniec, wiecie kogo zostawiam? Bale'a, akurat trzy saszetki z Bale'em. I zaczynam od Müllera. Jak zwykle.
Jedziemy. Ło, jak trudno się otwiera z, bie z biedry te saszetki. Dobra.
O, ze stokroty też. Nie. O, stokrotki są fajnie pakowane, bo od razu mam pod spodem świecące.
Weszło po... I teraz tak, ja mam Mączyńskiego, Oshi, Witsela i Lomberca.
O, ja mam Shurleya, Briansona, Balte i Lendziani.
I twoimi świecącymi są...
Moimi świecącymi są Next Generation z Belgii
Nie mam chyba.
i, i, i Making History z... Co to jest?
Wali.
Walii.
A ja mam Goalstopper Royer, którego mamy.
No to już my to już prawie większość mamy.
I znaczek z Turcji.
Super.
Kto wygrywa?
Wygrywa, niech będzie, że remis.
A remis. jeden jeden.
Chociaż Next Generation jest bardziej rzadka niż... E, dobra, niech będzie jeden jeden, bo logo też jest ciężko trafić.
Gdzie jest Next Generation? Czekaj, czekaj, czekaj. Jak Next Generation jest na osiem paczek, a Goalstopper jest na dziewięć paczek. A, zna a znaczek jest na osiem paczek.
Czyli, czyli Patryk wygrywa, a ten Making History, a Making History jest na dwanaście i pół paczki.
Nie, no remis jest. No to remis.
<laughs>
Ja mam Oshi, Rakicki, Keyplayer Karlström, Prochacka i McGinn.
A tato ma Lukaku, Prajic, Pranjic, Rodriguez i Rakicki.
Świecącymi?
Świecącymi jest Buffon, Ekspercik, którego już też mamy, i, i, i Eleven z Niemiec.
A ja mam... O, ile z Niemiec nie mamy?
No właśnie, tego nam brakowało.
Ja mam Inventines El Shaarawy. I El Shaarawy'ego nie mamy.
Yes! Pięknie doszedł nam
Na piętnaście, a ty masz na osiem i na ile kogo tam jeszcze miałeś?
Eleven i Eksperta. Ekspert jest jeden na dwanaście.
U, to dużo. To ty wygrywasz chyba.
A mamy UEFA Euro logo? Mamy, nie?
Mamy. A to, to chyba też remis jest.
Też remis jest dwa, dwa, dwa.
dwa dwa.
Kurczę, fajnie, że jeszcze mając tyle kart, jeszcze nam jakieś wpadają nowinki, nowości, wraki.
No właśnie. Tuland Xhaka, Henrik, Keyplayer Xhaka, McLaughlin i Sigurdsson.
A u mnie jest Gunnarsson, Weiss, Balaj i Coleman.
I teraz kogo ty trafiasz?
Ja trafiam Top Żur, Dziucak
Już przegrałem.
i maskotkę
Co? To trzy dwa.
kolejną. Co masz?
Ja mam golstopera Hugo Llorisa.
Cieniutko. Cieniutko, trzy dwa. Tato wysuwa się na prowadzenie.
A, ale za to teraz wchodzą do akcji Bale.
A u mnie do akcji wchodzą Lewandowscy. <laughs> Bracia Lewandowscy. Mam nadzieję, że coś tam skrywają
Ja też.
ciekawego. Całkiem możliwe, bo nie mogę otworzyć.
Tufan, Perisic, Goal Machine, Keyplayer João Moutinho, Torie Dynamo i Corluka.
Już się zaczynam denerwować. Dobra, w końcu odpakowałem. Ha, to ja mam tak.
Widzę, że tata coś tam trafił, tak.
Wilshere, Eder, e, Olson, Maxim i świecakiem jest taki player Bogam, Garmtlinger, to się nie liczy, ale tu jest za to Time Machine, Ibrahimowicz.
I co masz? To się nie liczy. No to będzie y, cztery trzy, bo ja mam Friend... Aha.
O, gdzie ten French? Poleciał!
Friends and Foes, Lewandowski i Müller.
Super, super, no.
cztery trzy.
cztery trzy.
Remisik będzie. Time Machine jest trochę ten rzadszy o trzy paczki.
Rzadszy.
Ale tam tak wpadło. No, co ja takie słabe mam w tym? Szukała, Mak, João Moutinho, no.
A znalazła? A, szukała i znalazła.
No. Kadar i Dynamo Brozović.
A ja mam Inan, Hummels, McGinn, Gluszakow, Grosicki i u mnie specjalną jest goalstopper Petr Czech.
I kogo masz? A u mnie Game Changer Mertens.
Mamy Petra?
Mamy Petra. Ja trafiłem w multipack i teraz chwila, chwila, chwila.
Ostatnia saszeteczka. Chwila, chwila, chwila.
No nie, przegrałem.
pięć trzy.
pięć trzy.
Czyli już nie ma szansy ani na wyrównanie, ani na wygraną u mnie. Bardzo dobrze ci idzie to wygrywanie, ci powiem. Wiesz?
Chociaż raz.
Nieraz. W puszkach przecież też wygrałeś. A miałeś mniej paczek, bo ci musiałem dać.
A widzisz?
Niepotrzebnie ci dawałem. Mam Goal Machine Dokal, Agolli, Milner i Bellarabi.
Dynamo Torie, Kościelny, Robson Kanu i Lafferty.
Może teraz przynajmniej tak mi się uda. Eleven z północnej Irlandii i Topżur Kano.
A ja mam Passion and Pride ze Szwecji i One to Watch Robbie Brady.
To chyba wygrałem. No to pięć cztery.
pięć cztery. Fajnie, że nam kolejne karty nowe wpadły.
Fajnie. X L-ki mamy.
Zobaczymy w kolejnym odcinku, co jeszcze wpadnie w multipaczku. A być może zakupimy sobie kilka paczuszek takich luzem.
Albo blistry.
Albo blistry, to jeszcze nad tym pomyślimy.
A teraz żegnamy Was. Subskrybujcie.
Lajkujcie. A i wstawimy niedługo listę na Facebooka z naszymi brakami. Jeśli ktoś będzie miał, to albo możemy się wymienić, albo przyjmujemy w gratisie.
Chętny.
Ale wolelibyśmy się wymieniać, bo mamy tych kart naprawdę dużo.
Dużo. Więc żegnamy Was. Ja.
I ja.
Cześć.
Cześć.